pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. siedemdziesiąt, trzy lewy sam późno i trzy plus lewy, trzydzieści, cztery lewy zostań, to dwa prawy w górę zakaz ważne, to dwa prawy w górę zakaz ważne i lewy max otwiera, do sześć prawy szczytkiem, pięćdziesiąt, sześć lewy, sto dwadzieścia, hamowanie jeden lewy,
Głośniej.
hamowanie jeden lewy, sto dwadzieścia, sześć prawy, do sześć lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy, przechodzi sześć prawy i hamowanie sto, wygrodzenie lewo prawo. I wygrodzenie lewo prawo lewo, trzydzieści szczyt śmiało, pięćdziesiąt, pięć prawy zakaz, do sześć prawy zakaz, siedemdziesiąt prostój, osiemdziesiąt, schamuj, cztery lewy zakaz, czterdzieści lewy max, pięćdziesiąt, sześć prawy, do pięć prawy podbija zakaz, pięćdziesiąt, minus pięć lewy wyjście woda, sto, szczyt i cztery, i cztery lewy zakaz, zakaz, siedemdziesiąt, schamuj pięć prawy kulą, do minus pięć lewy, sto trzydzieści, szczyt śmiało, minus pięć lewy, pięćdziesiąt, za szczytem cztery prawy zacisk, zakaz i sto, szczyt i pięć lewy długi, od szczytu hamowania trzydzieści trzy lewy z drogi, trzy lewy z drogi, do jeden prawy nawrót i dwa plus lewy wyjście, osiemdziesiąt, szczyt lewą i hamowanie, sześćdziesiąt jeden lewy długi z drogi, pięć prawy, do cztery lewy zostań syf, schamuj dwa prawy nie tnij, przechodzi minus dwa lewy i jeden prawy nie tnij, wyjście lewy max, sto, trzy plus lewy, trzydzieści cztery prawy samp i pięć prawy, czterdzieści trzy plus lewy samp i partia piano, cztery lewy schamuj, trzy plus lewy, do cztery prawy spadanie bieg, pięćdziesiąt cztery lewy i hamowanie dwa prawy podwójny, przechodzi cztery lewy, do pięć prawy zakaz, do cztery lewy za-, lekki zacisk, przechodzi pięć prawy przez szczyt samp, sto, szczyt śmiało, dwadzieścia, minus pięć lewy, późno woda i hamowanie, trzy plus prawy zahacz na spadaniu, przechodzi pięć prawy syf, trzydzieści szczyt prawą i schamuj dwa plus lewy zakaz, dwadzieścia jeden prawy ciasno za dom, trzydzieści cztery lewy zahacz wyjście, do zgaś cztery prawy i cztery lewy, pięćdziesiąt trzy plus prawy nie tnij,
Tutaj jest ciąć.
przechodzi trzy lewy, trzy lewy zostań i jeden prawy, siedemdziesiąt, minus pięć lewy, może syf, do sześć prawy zahacz, czterdzieści pięć prawy zahacz samp, czterdzieści sześć prawy zahacz pod krzak, do cztery lewy i zgaś cztery lewy zahacz i hamowanie dwa plus lewy ciasno zakazy,
Za wolno.
do trzy plus prawy,
Tutaj też za wolno.
do cztery lewy, do cztery prawy, do trzy lewy, do cztery prawy ciasno, ciąć, przechodzi trzy plus lewy późno otwiera zakaz, do cztery prawy zahacz, hamowanie mokro, pięćdziesiąt, partia na spadaniu, trzy prawy do cztery lewy, pięćdziesiąt, cztery prawy zahacz, do trzy plus lewy przytul, sześćdziesiąt, na szczycie schamuj, trzy plus lewy zostań przytul, przechodzi, uwaga, dwa prawy zakaz.
To jest to?
Uwaga, tutaj tak,
Nie, to jeszcze nie jest to.
tu, dwadzieścia cztery lewy przez szczyt zgaś i sto dwadzieścia. cztery lewy średni zakaz i pięć lewy zakaz. sześćdziesiąt, schamuj, trzy plus prawy długi, kulą piano, trzydzieści schamuj, trzy plus lewy, pięćdziesiąt, minus pięć lewy, pięćdziesiąt, cztery prawy średni, do trzy lewy, do minus pięć prawy z hamowaniem, do prawy hak, ciasno nie wypuszczaj.
dziewięćdziesiąt, pięć lewy woda, pięć lewy woda, do zgaś pięć prawy samp, dziewięćdziesiąt, widać, schamuj sześć prawy, do pięć lewy otwiera, pięć lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy szczytkiem, do pięć prawy samp, sto prostuj śmiało, schamuj czarny domek, pięć prawy do pięć lewy odkleja, sześćdziesiąt szczyt i sześć prawy, do pięć lewy, do sześć prawy i szczyt schamuj dwadzieścia minus pięć prawy, pięćdziesiąt, sześć prawy ciąć, osiemdziesiąt schamuj, pięć lewy zahacz, do cztery prawy, do cztery prawy, trzydzieści lotna i pięć lewy z hamowaniem, do